Wołam Cię od tak dawna, w najsubtelniejszych detalach stworzenia, w powiewie wiatru, w porannym blasku słońca, w śpiewie ptaków, w, w bezmiarze rozgwieżdżonego nieba. Nieustannie mówię do Ciebie, czekając, aż dostrzeżesz moją obecność. Czy już to poczułeś? Znam Cię na wskroś. Znam Twoje myśli, zanim przybiorą formę słów. Znam Twoje marzenia, Twoje plany, to, co porusza Twoje serce i te chwile, gdy zatrzymujesz się, by po prostu podziwiać życie. Widzę, jak zachwycasz się drobnymi cudami świata, jak odnajdujesz spokój, spoglądając w niebo, jak wzrusza Cię ludzka życzliwość. Wiedz, że to nie przypadek. To odblask czegoś znacznie większego, mojej obecności. Dziś znów przychodzę do Ciebie. Chcę, byś spojrzał w górę i przypomniał sobie, czym naprawdę jest niebo. Gdy modlisz się, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, czy zastanawiasz się, co to tak naprawdę oznacza? Niebo to nie tylko odległe, nieosiągalne miejsce. To nie tylko przestrzeń między gwiazdami. Niebo to pełnia mojej obecności, miejsce, gdzie miłość spotyka się z wiecznością, przestrzeń, w której wszystko nabiera sensu. Niebo jest zaproszeniem. Ono już jest w tobie. W chwilach, gdy kochasz bezinteresownie, gdy przebaczasz, gdy wybierasz prawdę, gdy mi ufasz. Dotykasz nieba za każdym razem, gdy otwierasz swoje serce na wiarę i pozwalasz mojemu światłu prowadzić twoje kroki. Niebo to nie tylko cel. To rzeczywistość, która może przemienić twoje życie już teraz. Pragnę kroczyć tuż obok ciebie. Pokazać ci ścieżki, których jeszcze nie odkryłeś, otworzyć drzwi, o których istnieniu nie miałeś pojęcia. Chcę, byś wiedział, nigdy nie jesteś sam. Moja miłość otacza cię w każdej chwili, w każdym oddechu, z każdym nowym dniem, który się rodzi. Nic nie jest w stanie oddzielić cię od mojej miłości. Wsłuchaj się w mój głos, dostrzegaj znaki. Jestem bliżej niż myślisz. Jestem w najmniejszych gestach i w wielkich cudach, czekając, aż mnie rozpoznasz. Zaufaj mi. Przyjdź. Jest tak wiele, co pragnę ci pokazać.